Pan jest kierownikiem jednostki budżetowej, samorządowej. W związku z tym powinien pan to wiedzieć. I wie pan, już niech pan znowu przestanie takie rzeczy opowiadać, bo nadonosił pan gdzie chciał. Z tych donosów wyszło tyle, że to pan w zasadzie powinien być oskarżony, nie ja, co na rozprawie o dyscyplinę finansów publicznych z uśmiechem Wysokie Kolegium skwitowało. Jak pan chce, ja mogę przypomnieć, nawet odczytać wyrok. I proszę nie demonizować jakichś takich rzeczy. Wszystkie pana donosy jakoś się nie potwierdziły. I powiem panu dalej. Nie było nic takiego w sprawie Lubiąża, doskonale wszystko wiedziałem. I mamy oczyszczalnię w Lubiąży, nigdy byśmy jej nie wzięli. Tylko wie pan, pewne działania trzeba postępować, trzeba podejmować w perspektywie lat. I kwestia pozyskania środków, rozliczenia środków, odpowiedniego momentu na to. Zobaczymy, wie pan, jesteśmy na starcie, ja panu życzę jak najlepiej. Panu życzę jak najlepiej, żeby pan, ja wcale panu wierzę, że pan to, prawda, wszystko weźmie w garść, tylko nie weźmie pan w garść, jeżeli pan będzie wydawał pieniądze na urzędy. Nigdy pan tego nie zrobi, bo to są nieefektywne pieniądze, inwestycje. To jest jedyny kierunek.
Nie, ja powiem. Znaczy, pan mnie pyta, czy jestem czarny i chudy. Nie, nie jestem czarny i chudy. Mam 40 kilka lat, jestem siwy. Takie pytania to wie pan, one prowadzą donikąd. Powiem tak, pan miał swoje 5 minut, teraz ja mam. Pan mnie pyta o strategię. Uporaliśmy się z najgorszymi rzeczami z zeszłego roku. Nie z wszystkimi. Nie z wszystkimi. Dalej wisi kwestia WFOŚ-u i odsetek stąd płynących. To pan doskonale wie. To pan doskonale wie. Także obiecałem sobie, zakończyłem. Dziękuję.
Ja chciałam jeszcze powiedzieć tylko a propos strategii dotyczącej rozdziału 750/23. Moja strategia jako skarbnika, w odróżnieniu od strategii, jaka była poprzednio, jest taka, żeby radni widzieli, jaka jest całość wydatków na urzędy przeznaczona. Po prostu nie są wydatki księgowane w 750, 75, 95 i wszystkich pozostałych, gdzie tego nie widać. Ja nie mam nic do ukrycia, jeżeli coś wzrasta, jestem w stanie wytłumaczyć poszczególne wielkości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chce w przedmiocie sprawozdania głos zabrać w dyskusji?